Cześć kochani! Dzisiaj kolejna część trendów na wiosnę i lato 2017 i będą to torebki. Postanowiłam zrobić osobny film o torebkach, bo dużo fajnych, ciekawych rzeczy się dzieje. Tak trochę by było niesprawiedliwe tak wrzucać je tak minutowy w jakiś tekst przy takiej głównej części trendów, więc stwierdziłam, że zrobię właśnie osobny filmik, może nie bardzo długi, ale osobny, żeby można było łatwo znaleźć trendy torebkowe. Co się dzieje w tych torebkach? Generalnie torebki to jest taki typ akcesoriów, które nie podlegają aż tak szybkim zmianom, jak na przykład ubrania, czy jak buty. I te formy, jakieś rodzaje zdobień, właśnie głównie formy, kształty, trwają przez dłuższy czas, przez więcej sezonów możemy nosić, powiedzmy, jeżeli chcemy być super trendy, super hot, możemy nosić dłużej daną torebkę. Tak jak wiecie, shoppery już się utrzymują od dobrych paru lat na przykład i nie jest tak, że co roku musicie kupować nową, nową torbę shopper w nowym kształcie. Oczywiście te nowe kształty się pojawiają, ale tak jakby wcześniejsze formy nie przechodzą do lamusa wcale, a wcale. Dlatego torebki to jest taki fajny element garderoby, jak postawimy na jakąś klasyczną, fajną torebkę, rzeczywiście w klasycznym kształcie, to możemy ją nosić długo, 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 po prostu. Ale co jeżeli chodzi o trendy, jeżeli chodzi o zmiany? Może zacznę od tego, co trwa. Tak jak powiedziałam, torby shopper, duże torby shopper trwają w dalszym ciągu. Na przestrzeni sezonów widać, że te kształty zmieniają się od pionowych prostokątów do poziomych prostokątów, do jakichś trapezowych torebek, ale wszystko to podchodzi pod kategorię shopper. W tym sezonie zauważyłam, że te shoppery właśnie zaczynają mieć takie łamane, łamane linie, łamane krawędzie, ale generalnie forma shopper jest formą bardzo praktyczną i myślę, że przez jakiś czas jeszcze się utrzyma. Co jest ciekawe, pojawiają się też torby shopper z zaokrąglonymi krawędziami, z zaokrąglonym dnem. To jest właśnie jeden z wyznaczników tych trendów torebkowych, które właśnie dzisiaj omówię. Malutkie mikro torebeczki, to jest kolejna rzecz. Pojawiają się torebeczki, w których zmieści się telefon i ewentualnie jakaś portmonetka na drobniaki. I czasami występują też tego typu właśnie torebeczki podwójne, czyli mamy duże shoppery, mikro torebeczki i teraz tak, plecaki. Plecaki w dalszym ciągu są popularne. Formy mamy albo plecaków właśnie workowych, takich ze ściągaczami, albo właśnie jakieś kształty półokrągłe czy kwadratowe, bardzo różne. W każdym razie plecaki w dalszym ciągu są popularne. Worek.
Forma torebki worek troszeczkę się zmienia. Oczywiście nosimy w dalszym ciągu te worki o okrągłym dnie ściągane, ale teraz formy worków troszeczkę przechodzą jakby w kształt prostokąta. Dno zaczyna być prostokątne i również mamy ściągacz tak jak to przy worku. Bardzo dużo pojawia się torebek w typie tote, czyli torebek noszonych w ręce. Mogą mieć uchwyty, mogą mieć krótkie paski. W każdym razie noszone jedynie w dłoni. Zmieniają się paski. Paski stają się zdobione, stają się szerokie, mogą być haftowane, mogą być wytłaczane. Zdarza się, że teraz przy najnowszych właśnie modelach torebek mogą być wymienne, czyli jeżeli na przykład kupujecie jedną torebkę, to macie dwa różne paski, które możecie sobie zmieniać. Łańcuszki. Zamiast pasków mogą być też łańcuszki. Dłuższe, krótsze, średnie, takie, które można trzymać w ręce. Jeżeli chodzi o kształty torebek, to jeszcze tutaj dodam, że pojawiają się torebki w kształcie podkowy, czyli z okrągłym dnem właśnie. Głównie te niewielkie torebki na ramię zaczynają mieć, właściwie wracają do tych form, które ja pamiętam jeszcze sprzed iluś tam lat, w kształcie po prostu półokręgu, podkowy. Jeżeli chodzi o zdobienia torebek, to oczywiście mamy i hafty, tak samo jak na wszystkich innych częściach garderoby czy akcesoriach, takich jak buty. Mamy hafty, również na torebkach w różnej formie. Mamy w dalszym ciągu pompony. Właśnie pompony, mam wrażenie, przenoszą się teraz trochę z butów na torebki. Mamy frędzle, chwosty tak zwane. Torebki w sezonie wiosna, lato mogą być wykonane też na przykład z koralików. Pojawiają się też perły. Perły mogą być na przykład w łańcuszku na ramieniu torebki, mogą być na samej torebce. Perła to jest jeden z takich kolejnych detali, które pojawiają się właśnie na akcesoriach. Mamy kwiaty różnego typu, także w postaci printów, właśnie haftów, czyli te wzory floral. Mogą być torebki ciemne z kwiatami, mogą być jasne, bardzo, bardzo różne. Jeżeli chodzi o materiały, to mamy w dalszym ciągu welury, jeans, może się pojawiać skóra, zamsze różnego typu. Pojawiają się torebeczki w kratki, w dalszym ciągu mamy popularne naszywki. I co? Myślę, że to by było na tyle w takim telegraficznym skrócie torebkowe trendy na wiosnę i lato 2017. Jeżeli jeszcze zauważyłyście jakieś tendencje, to mi napiszcie na dole, może tak jakby ja coś przeoczyłam, a nie lubię przeoczyć czegoś, więc jak coś, albo napiszcie mi, co się Wam najbardziej podoba w tych trendach, jaką na przykład właśnie chciałybyście w tym sezonie torebkę sobie kupić, bądź ewentualnie tak na dobrą sprawę można dostosować. Do it yourself. Wystarczy tylko trochę sprytu. Dobra, w każdym razie kończę. I jeżeli oczywiście filmik Wam się podobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi łapkę w górę. A kto jeszcze nie subskrybuje ShoeLove, to też zapraszam. Będzie mi jeszcze <laughs> bardziej miło, albo równo bardzo miło. No dobra, w każdym razie kończę. Pa, cześć!